Podlasiaku inwestuj świadomie to tytuł warsztatów, które zorganizowano na trasie spotkań doradców finansowych i brokerów giełdowych. Ministerstwo Skarbu Państwa, Biuro Maklerskie Alior Banku oraz partnerzy Akcjonariatu Obywatelskiego zaprosili mieszkańców Białej Podlaskiej na otwarte spotkanie o inwestowaniu na giełdzie.
Jeśli jest ktoś, kto, kto Państwu mówi, że doskonale wie, że coś na czymś będzie można bardzo dobrze zarobić i nie wskaże na czynniki ryzyka z tym związane, dodając do tego jeszcze to, że jest pewne, pewne, że się zarobi jeszcze więcej niż na lokacie, no to, to albo jest niedoświadczony, albo, albo, albo po prostu mówi nieprawdę. Ja nie mam kryształowej kuli, nie wiem, co będzie i nie wiem, co...
Czyli wracamy do tytułu. Inwestuj świadomie.
Dokładnie, dokładnie tak.
Podczas warsztatów szkoleniowcy przekazali uczestnikom wiedzę z zakresu techniki lokowania swoich oszczędności oraz podstawowe zasady gry na giełdzie.
Ile taki inwestor powinien mieć, żeby móc wziąć udział w grach na giełdzie, w inwestowaniu?
Generalnie nie potrzeba wielkich pieniędzy do tego, żeby uczestniczyć w programach. Nasze badania wskazują na to, że średnia inwestycyjna u nas jest nie tak wysoka, dziesięć tysięcy to jest średnia inwestycyjna, więc praktycznie można powiedzieć, prawie każdy może sobie pozwolić wziąć udział w tej zabawie, chociaż tak naprawdę to nie jest zabawa, to jest po prostu działanie na to, żeby własne pieniądze były świadomie ulokowane nie tylko w banku. Jeżeli się popatrzy na spółki, które potrafią urosnąć kilkadziesiąt procent w ciągu jednego dnia, można zarobić dużo, ale ja myślę, że uczmy się inwestować i jeść małymi łyżkami. Czyli jeżeli zarobimy kilkanaście procent z tej inwestycji, a inwestujemy w miarę bezpiecznie, bo jest wiele spółek takich, które naprawdę można bezpiecznie inwestować i wyciągać z tego pożytki, czyli dywidendę, więc myślę, że można spokojnie traktować to jako dużą alternatywę w stosunku do lokat bankowych.
I również nie zapominając o tym, że możemy te pieniądze stracić.
E, oczywiście tak, ale to jest e, nie do końca tak, że możemy je stracić. Oczywiście to ryzyko rośnie w zależności od tego, jak agresywnie chcemy je zainwestować.
Ponieważ wiedza społeczeństwa na temat inwestowania na giełdzie jest nadal niska, być może bezpłatne spotkania będą organizowane częściej, bo chętnych do wzięcia udziału w szkoleniach nie brakuje. Biała Podlaska była jednym z czterdziestu dziewięciu miast, w których takowe zajęcia poprowadzono.